Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu Wizualnie, witam was w <laughs> grze, która nazywa się ANANTA, w serii o tym samym tytule. Gierka oczywiście jeszcze nie wyszła, bo słowem wstępu warto by było powiedzieć, że próbujemy zrobić co najmniej trzydzieści odcinków, nim będzie premiera tej gry, jeżeli jest o czym gadać i ten odcinek troszeczkę czekał ze względu na to, że po ostatnim odcinku planowałem zrobić ten i jeszcze jeden, bo mamy o czym mówić, ale problem jest w tym, że zaraz po tym jak ja dostałem informację, że coś się zbliża, może zaraz coś będzie, pojawiły się informacje z innych źródeł znacznie bardziej wiarygodnych niż to, co mi się udało wyłapać, że ej, za moment powinno coś być. Więc odwlekałem to w czasie i te informacje, bardziej optymistyczne, jeżeli tak to można nazwać, nie okazały się prawdziwe. Absolutnie nie okazały się prawdziwe, więc teraz rozbebeszmy, co się podziało. Przede wszystkim krótka seria, góra trzydzieści odcinków i dajcie mi już nowy trailer, bo ja żygam wstawianiem tego, co mamy, bo jest bardzo mało i cały czas hypujemy się niczym, cały czas się hypujemy niczym, ale dla tych z nas, którzy czekają tutaj wraz ze mną, że może ANANTA wyjdzie, może ANANTA nie jest pięknym kłamstwem, tylko grą, która realnie istnieje i będziemy mogli w nią zagrać może w przyszłym roku już, a może nie. Ku pokrzepieniu niepokrzepionych. <laughs> Coś się zbliża. Była informacja z kilku ciekawych źródeł mocno siedzących w temacie NetEase'a, Ananty i naokoło wśród chińskich graczy, zarówno i fanów fandomu, jak zwał, tak zwał, jak i u nas na zachodzie też ludzie się zastanawiali, ok, czyli muszą zrobić to wtedy, żeby to było wtedy, żeby to miało ręce i nogi, żeby to się połączyło. Więc dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego miała być i była NetEase'owa prezentacja gier, ich rozliczenie z tymi inwestorami i kilka różnych innych rzeczy. To się dzieje na Japonię, znaczy się bardzo mocno przedstawione jest na Japonię, nie to, że, że, że tylko Chiny. I czasu japońskiego to było o dwudziestej trzydzieści. Nie było z wyprzedzeniem żadnych znaków, że ANANTA miałaby się tam pojawić, ale wszyscy siedzący w temacie zakładali, że powinna tam być, bo to jest ten moment jedyny w tym okresie rozliczeniowym, żeby ANANTA mogła się pojawić i żeby to miało sens, bo jak nie, to odsuwamy to jeszcze dalej w czasie. Przy czym ja informacje, które wyłapałem, raczej sugerują, że teraz powinniśmy mieć jakąś może mini betę czy coś zamkniętą drugą i faktycznie powinno się coś podziać bardziej w stylu drugi trailer, kolejny trailer i prezentacja, niż że idziemy na jakieś targi albo na prezentację dla udziałowców pokazać, że się zbliżamy, bo oni się nie zbliżają jeszcze. Więc dla mnie to było troszeczkę zbyt szybko i ja to inaczej odbierałem, ale ludzie zakładali, że na tym NetEase Games Online Presentation będzie i nie było. Z tego co rozumiem nie było, bo jest już dwudziesty piąty z perspektywy mojego nagrania. Tu oczywiście nie wiem, kiedy ten odcinek poleci, bo to się nie spieszy, są ważniejsze rzeczy jak darmówki do przytulenia, aha. Ale jak to się gdzieś pojawi, to dwudziestego piątego nie było żadnych informacji, żeby na tym NetEase Games Online Presentation Preview było cokolwiek związanego z Anantą. I to jest coś, co mniej lub bardziej podbija tą piłeczkę w stronę, która mi się nie podoba, bo dwa tysiące dwudziesty szósty raczej, może nawet dwa tysiące dwudziesty siódmy, jeżeli miałbym strzelać premierę, tak to wygląda z mojej perspektywy, czyli Jest spora szansa, że zobaczymy premierę i może nawet i upadek jakiejś kolejnej gaczy gierki, nie wiem, Silver Palace zdąży wyjść i się złożyć, <laughs> N T wyjdzie wyjść i się złożyć, zanim my w ogóle zobaczymy Anantę, przy czym też nie jest powiedziane, że Ananta się nie złoży zaraz, zaraz po premierze. I tutaj jesteśmy troszeczkę w bardzo złej sytuacji, znaczy my jak my, twórcy tej gry są w bardzo złej sytuacji, bo ta gra musi być wygrywem i musi wyjść relatywnie szybko, czyli pierwsza z tych gier, Ananta i N T, która wyjdzie, będzie miała większą szansę zawalczyć o rynek. Druga gra, która wyjdzie, to ludzie będą już mieli w głowie to, co wyszło wcześniej i się przyjęło albo się nie przyjęło. Jeżeli się przyjmie, no to ta druga gra, która wychodzi później, nie ma żadnych szans, moim zdaniem. I jeżeli ta gra pierwsza wyjdzie i się potknie i, i, i się rozpierdzieli całkiem, tak jak na przykład z no, wcześniejszą produkcją Hotty, czyli Tower of Fantasy, to będzie brudziło tej drugiej produkcji, bo ludzie patrząc na to będą mieli skojarzenia z tamtym, bo one są zbyt podobne wizualnie, zbyt podobne koncepcyjnie, jeżeli chodzi o konstrukcję świata i będzie takie, no bo to ogólnie jest zły pomysł. Nie to, że tamta gra nie wyszła, tylko to jest zły pomysł. Niezależnie od tego, co się podzieje, pierwsza z gier, która wyjdzie, będzie miała łatwiej i nabruździ im obu niezależnie co się stanie, więc z mojej perspektywy najlepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby jedna z tych gier nie była grą gacha klasyczną, live service może tak, ale gacha tutaj niekoniecznie. Plus tutaj dochodzimy do stwierdzenia, że będzie za niedługo zmiana prawa w Unii Europejskiej i okolicach, więc ten model biznesowy rolowania i całej reszty bardzo możliwe, że ma już krótką datę ważności i się za jakiś czas może okazać, że wszystkie te gry, które wychodzą i chcą jeszcze uszknąć swój kawałek tortu, nie będą mogły tego zrobić, a gry takie, które na rynku mamy, jak Genshin, Wuthering Waves, Zenless Zone Zero, Honkai Star Rail, Infinity Nikki, czy cokolwiek tam jeszcze sobie wrzucicie, to są gry, które będą musiały przebudować swój model biznesowy, bo on będzie nielegalny na Europę i na Amerykę, co zostawia im tylko Japonię i Chiny. I Japonia bardzo możliwe, że pójdzie przykładem Zachodu i też wprowadzi ograniczenia prawne względem rolowań i całej reszty, co oznacza, że zostaną same Chiny, a Chiny się dostosują również, bo kwestia masy i ilości w tym wypadku. Więc, ale to są rozkminy na inny odcinek i pogadamy o tym kiedyś przy okazji, więc przeskoczmy do tego, co mamy, a to, co mamy, to jest, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieni się do chwili wejścia na serwery live. Więc dziś pogadamy troszeczkę o mapach, bo to, co pociekło, daje nam obraz tego, co było na ostatniej tej zamkniętej becie, gdzie gracze byli, grali, zostali zaproszeni w Szanghaju, to, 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 to miało miejsce, więc z tego, co rozumiem, od tego czasu była jeszcze jedna większa beta wewnątrz studia, więc po prostu robili stres testy, to jest złe określenie. Zebrała się cała ekipa i grała w build, który mieli wtedy ustalone i wtedy były wprowadzane decyzje co do zmian i poszli w różne kierunki i teraz zobaczymy na kolejnym, bo powinno być za niedługo kolejne Bo powinno być za niedługo kolejny, ale zobaczymy. Co do map. Mamy informację, że mapa jest relatywnie duża w porównaniu do innych gier tego typu, które wyszły. Nie wiem, czy mają na myśli inne gry tego typu, które wyszły, czyli Genshin i W W A, czy inne gry tego typu, które wyszły, czyli Grand Theft Auto pięć albo Saints Row. Na dwoje babka wróżyła, to różnie można rozumieć. Przy czym mapa ta jest bardzo mocno w niektórych miejscach napakowana wysokimi budynkami. Do sporej ilości budynków da się wejść, ale to nie jest tak, że każdy budynek jest taki, że wchodzicie przez drzwi i macie otwartą przestrzeń w środku i możecie biegać po wszystkich miejscach, tylko nie. Część budynków to są po prostu bloczki, które zajmują miejsce na mapie, tak jak jest, nie wiem, w W W i w Genshinie też, że mijacie jakiś budynek i nie da się do niego wejść. Drzwi są zamknięte i tyle, nie? Ale do niektórych budynków faktycznie da się wejść do większej ilości niż można się by było spodziewać, że tak może być. Mają bardzo realistyczny system odbić, który jest z jednej strony obsługiwany przez ray tracing, ale z drugiej strony dla komputerów albo smartfonów, które nie obsługują R T X-a czy jakiejkolwiek innej wersji ray tracingu, jest też symulacja, która robi to software'owo i wygląda świetnie, ale nie odbija się w czasie rzeczywistym wtedy postać w budynkach, co robi wrażenie, kiedy się na pełnym rozpędzie biega na tych, tych linkach po tych budynkach i jest zachód słońca i to się wszystko odbija w tych, tych wieżowcach, więc to je to. Plus są różne mechanizmy, które mogą być wykorzystane między innymi do sklepów, które się pojawiają w różnych miejscach mapy, nie na stałe, tylko jeżeli jesteśmy bardziej obici czy coś takiego, to w zasięgu prawdopodobnie powinien się gdzieś zespawnić sklepik, który sprzedaje rzeczy, które mogą nam w tym momencie pomóc, albo jeżeli jest jakiś deal czy coś naokoło, to mogą być sklepy ze skinami tymczasowe, tego typu mechanizm został wprasowany do gry, czyli w zależności od tego, co się dzieje w grze, to jest i tutaj zaznaczenie, że nie było żadnej sugestii, że to są mikrotransakcje, raczej to jest coś w grze, czyli jeżeli daliśmy się oklepać po walce, to za następnym zakrętem prawdopodobnie będzie na nas czekało stoisko z hot dogami, które odnowią nam życie. Taka zagrywka, nie wiem, nie, nie, nie wiem jak to zostanie zrealizowane, wiecie, to jest etap bety, że bardzo dużo różnych ruchomych punktów jest i można to interpretować na różne sposoby. Oprócz tego są różne systemy poruszania się w ekspresowym tempie po całej przestrzeni i są one połączone z różnymi trybami czy elementami rozgrywki. To nie jest tak, że mamy teleporty, które całkowicie nulifikują, anihilują potrzebę poruszania się po gruncie. Jak macie zwiedzoną mapę i otworzone skrzynki, to nie ma sensu latać z buta, tylko zawsze jest teleport. To tutaj jest troszeczkę inaczej to zrealizowane, więc jeżeli dobrze rozumiem, jest system teleportacji zintegrowany. Oprócz tego jest system poruszania się metrem i są one połączone ze sobą w ten sposób, że to ma ręce i nogi, czyli że istnienie teleportów nie wyklucza potrzeby korzystania z metra. Co jest dla mnie dziwne, bo jak możecie się teleportować, to bez sensu jest iść, wejść w metro i was wtedy wypluwa w innym mieście. To nie tak, że jedziecie, chociaż samo jechanie metra też jest uwzględnione w grze i te dwie rzeczy nie wykluczają poruszania się pojazdami, mountami w stylu jakieś motorki, samochodziki, bądź biegania a la Spider-Man po budynkach. Więc bieganie a la Spider-Man wygląda fantastycznie, ale nie zastępuje to jeżdżenia samochodem. Nie wiem, jak to ma być ujęte, bo dla mnie, no, jeżeli jestem w stanie ominąć korek biegając po dachach, to bez sensu, żebym w ogóle kiedykolwiek wsiadał do samochodu. Chyba że coś będzie pod ziemią i nie będzie się dało biegać po dachach. No ale dobra, nie? I tutaj też W połączeniu z tym sklepami i innymi rzeczami, które tutaj były zaznaczone, ten sam system jest wykorzystany w inny sposób, czyli jest tak jakby przerobiony na inny system, ale no mechanizm jest zbliżony, że są różne minigierki i różne elementy połączone z konkretnymi miejscami, w których jesteśmy, więc jeżeli jesteśmy w przestrzeni, gdzie są jakieś tam szkoły, boiska, tego typu motywy, to będą się dla nas spawniły tymczasowe eventy na granie w koszykówkę, tam po kopanie piłki czy coś w tym stylu, które nie zawsze będą i będą się różne z rotacji dostępnych wrzucały, a jak będziemy w centrum, to albo będzie jakaś strzelanina i trzeba będzie gangstera zatrzymać czy coś, czyli jest cały mechanizm w oparciu o to, żeby ten świat, ta rzeczywistość wydawała nam się bardziej żywa, a nie tylko, że idziemy i jest przestrzeń, jak raz ją już zrobiliśmy, to nic więcej tutaj do roboty nie ma. Więc to jest ta część kontentu, która jest połączona, jeżeli dobrze rozumiem, z rzeczami, które są na twardo wypieczone, czyli to jest fabułka do zrobienia, to jest quest do zrobienia, a tutaj jest zasięg, ilość czynności, jest wachlarz, które możecie, nie musicie zrobić, ale musicie ich zrobić wystarczająco dużą ilość, żeby dostać achievementa i nagrody. Co oznacza, że jeżeli na przykład nie podobają wam się gonitwy i ściganie samochodem jakiegoś złodzieja, to możecie nigdy tego nie robić i robić jakieś inne, żeby odblokować rzeczy. Tak to wyglądało na tej wersji, z której był przeciek. Jeżeli to jest prawda, to brzmi ciekawie, ale jak dla mnie redundancja jest straszna, bo jeżeli możemy się teleportować, to nie widzę sensu do jeżdżenia metrem, chyba że to jest błąd w tłumaczeniu i metro spełnia rolę teleporta, znaczy się teleportujemy się i zawsze wychodzimy koło metra, że to jest, to, to, to jest ta logika stojąca przy tym, co umknęło podczas tłumaczenia, ale tak jak mówię, nie mam tutaj tej informacji do potwierdzenia i tak samo jeżdżenie na motorku czy samochodem wyklucza dla mnie potrzebę bujania się na tych naszych zaperach, grappling hookach, albo odwrotnie właściwie, jeżeli jestem w stanie się dociągać i biegać po budynkach, to nie ma sensu, żebym jeździł samochodem, bo marnowanie czasu, powolnie trzeba uważać na inne samochody na drodze zamiast tego grappling hook i popierdzielam, nie? Chyba że jest to zrealizowane w ten sposób, że grappling hook jest w ograniczonym zakresie i można lecieć, aż się nam energia nie skończy, a na motorek wsiadamy i mkniemy, nie zatrzymując się, ile fabryka dała. To, to jest sensowne wytłumaczenie tego połączenia, ale tak jak mówię, nie wiem, jak to faktycznie zrealizowane jest. Przerzucam do was to, co dostałem. Dostałem. Funkcjonuje gdzieś w sieci, nie? To, to jest zebrane do kupy razem to, co jest. I to jest mniej lub bardziej tyle, ludziska. Więcej nic do dodania nie mam. Zapraszam was na kolejny odcinek, który gdzieś się tam na dniach pojawi, więc jest jak jest. I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego jedzonka i niech ta gra wyjdzie szybko <laughs> i nas nie zawiedzie. <laughs> Więc um, korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Jeśli magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Jeśli arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. Jeśli Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. I Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał i może kiedyś w Anancie się na Twitchu zobaczymy. Miłego, do następnego i hej!
Chciałem zrobić krótkie, pięciominutowe nagranie, to mi wyszło piętnaście.